Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it's Christmas in my heart.
Wszystkim zaczynamy ostatniego vlogmasa przed Wigilią. A dzisiaj będę Wam opowiadać, jak minęły moje cztery loty, cztery intensywne dni, ale pozwólcie, że najpierw e, pójdę em, do mojego ulubionego sklepu z kawą i zakupię sobie mój ulubiony drink e, i spotykam się za chwilę e, i dowiecie się więcej.
Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, ding dong, that is the song. Big joyful ring, all caroling. Hark how the bells, hark how the bells.
A więc witam Was z mojej kuchni. E, Poszłam już po kawę i teraz będę Wam opowiadać, jak wyglądały moje cztery dni pracy. Na wstępie muszę powiedzieć, że było to bardzo udane cztery dni pracy, czego się nie spodziewałam. Chyba po prostu e, brakowało mi wyjścia do ludzi. Um, także było um, busy, jak ja to mówię. Był ruch, um, ponieważ rodziny, robiłam jedną destynację w Polsce, no i rodziny oczywiście wracają na święta do Polski, chociaż teraz trudno się będzie wydostać z tej Polski, także no zobaczymy, jak to będzie. Poznałam bardzo dużo e, nowych kolegów, koleżanek i miałam właśnie uczniów nowych, e, tak zwanych nowych. No i e, muszę Wam powiedzieć, że byłam zaskoczona, e, ponieważ na, naprawdę dobrze sobie e, radzili. Jedni lepiej, jedni troszkę gorzej, ale było naprawdę okej. Um, także wiecie, było, było fajnie, był, był ruch, ale trochę się pośmialiśmy, powygłupialiśmy, także było, był czas na wszystko. Um, także wczoraj um, odes- od, odsypiałam prawie cały dzień, ponieważ e, ostatni mój lot robiłam um, destynację w Bułgarii i oczywiście mieliśmy opóźnienie, ponieważ gdy wylądowaliśmy w Bułgarii, okazało się, że trzy godziny temu ogłosili kwarantannę, czyli tak jak byliśmy w powietrzu, to tak się stało. No i musieliśmy ludzi, nie, mogło, nie mogli wszyscy wyjść z samolotu naraz, musieliśmy ich po trochę mm, wypuszczać, potem w terminalu musieli wypełniać dokumenty, także to wszystko trwało. Potem jeszcze mieliśmy małą awarię z samolotem, ale wszystko było ok, inżynierowie wszystko sprawdzili, także mogliśmy wrócić. Wróciliśmy około półtorej godziny później niż planowano. Byłam w domu po pierwszej w nocy. Także wczoraj cały dzień tak, taka byłam senna, jak taka mucha, wiecie, w zimie. Także trochę spałam, trochę czytałam, trochę oglądałam film, trochę prania zrobiłam, wyprałam swój mundur, ponieważ no to był mój ostatni lot w tym roku. Nie wiem, jak będzie po nowym roku, miałam trochę lotów, no ale ze względu na zamknięcie granic Wielkiej Brytanii teraz nic nie wiadomo, jak będzie z lotami, także no czekam z niecierpliwością, bo było naprawdę fajnie. Jutro, dwudziestego trzeciego grudnia, jutro odbieram wszystkie moje zamówienia świąteczne, to co zamówiłam z polskiej restauracji, z sycylijskiej piekarni, także to odbieram i oczywiście Wam pokażę, także przeciągnę tego vloga jeszcze na jutro. Jutro też będę ostatni raz tak przed świętami robiła takie większe zakupy, bo chcę jeszcze zrobić sałatkę jarzynową, na zupę grzybową, wszystko mam, także jeszcze kilka rzeczy muszę dokupić. Mam nadzieję, że kolejki mnie nie zabiją. Spróbuję się dostać też do polskiego sklepu, może jakieś śledziki dostać, coś, coś wiecie, coś polskiego, może chlebek. Także zobaczę, jak to będzie. Dzisiaj co? Dzisiaj nic takiego nie robię, nagrywam dla Was. Poszłam tylko po kawę, żeby się gdzieś przejść. Zaraz robię obiad, dzisiaj na obiad łosoś. No i co? I dzień zleci. Powracam też dzisiaj do swoich treningów, no bo przez cztery dni, nie, przez pięć dni nie ćwiczyłam. Także trzeba wrócić do formy. Przed świętami jeszcze, wiecie, te dwa dni sobie poćwiczę, żeby trzymać formę, bo od-, zauważyłam, co zauważyłam, że jak nie ćwiczę, to moje ciało bardzo szybko wychodzi z tego, wiecie, to co sobie uformowałam, szybko, wiecie, wychodzi. Chociaż staram się jeść zdrowo, jem bardzo dużo owoców i warzyw, także mm, nie jest źle. Zobaczę, co będę robić, może coś Wam jeszcze pokażę. No a jak nie, to jutro już zobaczycie moje jedzonko i ostatnie przygotowania do świąt. Także zostańcie ze mną i do zobaczenia w następnym klipie.
Sweet silver bells all seem to say, throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer.
A więc zamówienie odebrane z polskiej restauracji. Jeszcze jedno zostało do odebrania z piekarni. E, także teraz będę się zabierała za sałatkę jarzynową. Także będę Wam tutaj pokazywała przebitki. Także zaczynamy gotowanie.
To young and old, big and the bold, ding dong, ding dong, that is the song, big joyful ring, all caroling, one seems to hear words of good cheer from everywhere.
Więc już mam tutaj pokrojony ogóreczek, e, cebulka, szynka. I tutaj teraz em, ziemniaczki ugotowane, pietruszka, marchewka, jajka. No i teraz kroimy.
Sweet silver bells all seem to say, throw
Patrzcie teraz, e, jaki gar mi wyszedł tej sałaty. Cały taki duży gar, a najfajniejszą częścią jest to teraz e, mieszanie, więc e, zaraz pokażę Wam skończony produkt. I mamy skończony produkt, chyba będziemy to jeść przez e, cały tydzień. Naprawdę taki spory gar wyszedł. E, nie będę Was się pytać o przepis, e, znaczy nie, nie, źle powiedziałam. Nie będę Was się pytać, czy Wy chcecie przepis, ponieważ wiem, że każdy umie zrobić e, taką sałatkę. Także mam nadzieję, że w tym roku i u Was na stole zagości taka kolorowa sałatka. Ja cały czas do Was nadaję z kuchni przez ostatni... Wczoraj dla Was nagrywałam, nagrywałam i dzisiaj też z kuchni, bo dużo roboty. E, za chwilę e, dostanę moją dostawę z cukierni, także będę mogła Wam wszystko pokazać. Ale chciałam Wam też z Wami porozmawiać o tym, że święta, tak, to jest prawda, że święta to jest, e, wiecie, chcemy jak najwięcej spędzić czasu ze swoją rodziną. W tym roku niestety nie będzie to e, bardzo możliwe. E, mam nadzieję, że Wam się udało dotrzeć do Waszej rodziny, jeżeli e, musieliście gdzieś się przemieścić. Przepraszam, że się tak światło zmienia, ale mam tutaj lampę. Em, Chciałabym, żebyście też pomyśleli, może już pomyśleliście o nie tylko o waszej rodzinie w te święta, ale na przykład o, na przykład o tych, którzy nie mają domu, nie mają rodziny, ponieważ żyją z dala od rodziny albo stracili tą rodzinę um, i zostali bez dachu nad głową. E, moje miasto nie jest za dużym miastem, w którym mieszkam, ale bezdomnych jest bardzo dużo. Um, Wiecie, chcę, chcę wam powiedzieć, żebyście pomagali. I nie żebyście pomagali tylko od święta, tylko żebyście pomagali um, cały czas, cały rok, ponieważ dobro wraca. Wierzę w to, że dobro wraca. Mamy teraz taką bardzo przykrą sytuację, gdzie mm, wszystkie kierowcy tirów utknęli na granicy z Wielką Brytanią. Jest w tym też dużo Polaków i tak wiem z nieoficjalnych źródeł, że jeden z kierowców po prostu zabił się, ponieważ nie wytrzymał tej całej presji. Wiecie, nie, nie mam pojęcia, co było w jego głowie, co myślał, ale przyszła taka nieoficjalna wiadomość i wiecie, to jeszcze bardziej mnie tak budzi do tego, żeby pomagać więcej. Ja z moim partnerem pomagamy bezdomnym tutaj jak tylko możemy, dzielimy się jedzeniem albo dajemy pieniądze na to jedzenie. Um, I chcę, żebyście pomagali nie tylko w święta, ale cały rok. Dobro wraca naprawdę i jest warte zobaczenie uśmiechu na twarzy niektórych ludzi, którzy są w potrzebie. Jest to naprawdę, daje wam to taką energię do działania. I wiecie, może jednego dnia wy będziecie potrzebowali tej pomocy, także pomagajcie jak tylko możecie. No i zostaje mi tutaj życzyć Wam wesołych świąt, spokojnych świąt w rodzinnym gronie, jak to tylko możliwe. No i szczęśliwego nowego roku. Mam nadzieję, że następny rok Wam przyniesie to, co sobie tylko zamarzycie, o czym wiecie, o czym marzyliście, a nie mogliście zrobić tego w tym roku ze względu na sytuację. Także zobaczymy się już w przyszłym roku. Mam nadzieję, że mój kanał troszkę się jeszcze bardziej rozwinie i będę mogła Wam pokazywać jeszcze bardziej interesujące rzeczy, więcej, wiecie, rzeczy z samolotu. Także za chwilę Wam tutaj pokażę moje, moje wyżywienie, mój catering na święta i będziemy się powoli żegnać na ten rok. Także zapraszam Was do następnego klipu. Więc właśnie dostałam dostawę moich ciasteczek i ja się nie spodziewałam, że to będzie aż w trzech boksach. Zobaczcie, jakie mamy tu pyszności. Um, to jest moje ulubione, normalnie wszechczasów ciasteczko z pistacjowym nadzieniem. Potem tutaj mamy, mm, jakby to Wam powiedzieć, taki smażony na głębokim oleju ryż z jakimiś dodatkami w środku.
I potem mamy croissanta i takie tam jeszcze inne dobre pyszności. Także no jestem zadowolona e, z siebie, <laughs> ze swojego zamówienia. Także wesołych świąt dla siebie życzę, od siebie dla siebie. <laughs> A więc tu Wam pokazuję moje pierożki. Jest ich pięćdziesiąt. Także um, nie wiem, czy mam więcej słodkości, czy takich solonych rzeczy na Wigilię, ale jest jedzenia wystarczająco. Także to był ostatni vlogmas. Nie zrobiłam ich za dużo, ale jak już wspominam na początku, nie będzie ich dużo, ponieważ no nie miałam wam co pokazywać. Ale mam nadzieję, że Wam się podobała taka seria tych trzech vlogmasów. Także jeszcze raz wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i do zobaczenia.
Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Christmas in my heart. But this year I wanna hang out with my friends and family, making angels in the sand, you and me. Doesn't matter, it's Christmas in my heart.